Coś mi wzięło. <laughs> Jeszcze pod sam koniec, ale walczy. Cześć, witam Was, moi drodzy. Dzisiaj wyskoczyłem sobie na spinning, na rzekę. Przejechałem sobie most. No i na szczęście rzeka już odmarzła. W tamtym tygodniu w niedzielę jeszcze chyba było złapane. Trochę pogoda do bani, bo dzisiaj powiem Wam, wieje strasznie, głowę urywa. Jakieś tutaj właśnie opady śniegu, deszczu ze śniegiem, 4 na plusie. No ale najważniejsze, że woda odmarzła. Wziąłem z sobą dwie węteczki dzisiaj, jedna ultralighta. No i będę próbował jakieś okonki wydłubać. Mam nadzieję, że się coś złowi wreszcie. No ciężko powiedzieć, bo wiem, że było przymarznięte, teraz puściło i trzeba wszystko na nowo badać. A jak to wyjdzie, no to zobaczymy. Mam nadzieję, że uda się coś złowić. Zobaczcie, pogoda, no szaleje, szaleje. Tam będzie pewnie za mną widać, jak czubki drzew się gną i tutaj z tej strony. Zobaczcie sami. No nic, najważniejsze, że przelotki nie będą marzły, więc biorę się za wędkowanie. Do wieczora tego czasu trochę mam i mam nadzieję, że coś złowię. Rybki nie widać. O, zobaczcie sami. <laughs> Ciężko powiedzieć, powiem wam szczerze, może dzisiaj być niełatwo z tymi rybkami. No nic, próbuję. No trochę ten kolor mi tej wody nie odpowiada. Taki lekko zmącony, ale jeszcze nie jest aż tragiczny, więc może uda się coś złowić. Zobaczymy. Więc teraz tutaj będę łowił koło mostu. Obłowię sobie tutaj tą miejscówkę, trochę tu szumu, samochody jeżdżą, ale trudno. Nie wiem, czy będzie to widać, ale tu za mną, tutaj w tym miejscu cała buła takiej drobnicy siedzi. Aż czarno, zobaczcie. Może to, o, tam aż się spławiło. Cała tutaj chmara tej rybki. Popróbuję tutaj na jakieś mikrojigi, może się uda coś złowić. Jest pierwsza ryba na mikrojiga. <laughs> Proszę, zobaczcie. Sam nosek. Leszczyk taki. Na robaczka sztucznego. Sam nosek. O. Taki mój zestawik dzisiaj. Zobaczymy dalej. Czy się uda coś złowić. Ale przy tym wietrze to naprawdę będzie ciężko. <laughs> Ale jest już coś tam dziabłem. Okonie w ogóle nie reagują, to może białoryb będzie chciał coś tam podszkubywać. Zobaczymy.
Coś mi siadło. Zobaczymy, co to jest. Kleń. Ło. Ale klupnął. Ale ładnie zarąbał. Pięknie. Czy taki nieduży. Chyba się już wypiął. Oj, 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 stój, stój, stój. Ładnie wziął na czeburaszkę. Głodny. O. I taki ładnie klenior. Taki klenik. Zobaczcie, udało się takiego klenika na tantę złowić. Na czeburaszkę. Ładnie klupnął. Dużo jest też tych drobnych okoni bierze. A ten już taki fajny. Coś się udało złowić. Dobra, wypuszczamy. Się nie spodziewałem, że tu klenia złowię, raczej się na okonie nastawiałem. Ale chyba będzie trzeba jednak podłubać bardziej po dnie ze środka i zobaczymy, czy jeszcze się uda coś złowić.
A jest taki maleńki. Ale dłubanie dzisiaj. Masakra jakaś. <laughs> Trudne łowy. Rzucam po drugą stronę, bo tam wiem, że ten drobna rybka tam jest ustawiona. Ta fala ją tam spycha, wiatr mocno wieje. Cała ta drobnica tam siedzi po drugą stroną. I staram się na krawędzi wrzucać tam na czeburaszkę, na tamte, liczę, że tam coś będzie chciało uderzyć. Ale ogólnie dziś bardzo trudno się łowi, do tego wieje branie jak na lekarstwo. O, teraz było ładnie. Ładne branko było i się nie zacięło. To było na pewno fajne branko, takie przyciśnięcie. Tak delikatnie prowadzę i zaraz sprawdzimy, czy ściągło gumkę i będzie wszystko wiadomo. No tak mówiłem, było branie. Haczyk jest delikatny. Pociągło za końcóweczkę. Zastanawiam się, czy nie dać większy haczyk troszkę, ósemkę. Dziesiątkę łowię. O, ładne branie. Ciekawe, co to wzięło. <laughs> Nawet się nagrało. Zaraz zobaczymy, co to klupło z dna na tą gumkę. Okoń obstawiamy. Mi się wydaje, że okoń. Patrzcie. Jest, udało się takiego. Udało się złowić. Chodźcie. Na tamte. O, coś tutaj może wyszkubię jeszcze. Wydłubię z tej wody. I znowu było. Zmienimy haczyk na większy, bo dziwne rzeczy się dzieją. Zobaczcie. Mi się to nie podoba. Są brania się zaczęły jakieś.
Jak widzicie, trochę tego sprzętu dziś zabrałem z sobą. Wszystko na dłubanie. Tylko czy ja mam... Tu mam 12, jest ósemka. Założymy trochę większy haczyk do tej czeburaszki. Spróbuję na większą. Z ósemkę dam. Chociaż ta ósemka to tak wygląda, jakby nie było ósemką, tylko dużo mniejszy haczyk. Zimno w ręce, powiem wam, przerąbane takie łowienie. Okej. Teraz to trzeba szybko zmontować. Dobra, mamy taki zestawik. Tylko haczyk zmieniłem na większy. O, zobaczymy teraz. No to dobra, lecimy z tematem dalej. Na delikatnie na czeburaszkę, na tantę. No i spróbujemy jeszcze coś złowić. Coś wziął. Tylko co, to się zaraz dowiemy. Nawet walczy. Haczyk delikatny. O, leszczyk. Za nos. Za nosek uderzył. Patrzcie. Dobił. Ale wieje. Masakra. Aha. Trochę większy.
Jakiś maleńki znowu siadł. Takie dzisiaj. O, trochę walczy. <laughs> O, trochę większy. <laughs> Jakie dzisiaj łowienie, powiem wam. Dzisiaj na serio jakaś masakra. Pada ten deszcz, wieje do tego. Trudne łowienie. Już takich przynęt próbuję na czeburaszkę. Jakieś małe dziki na ultralighta na tej drugiej wędce, żeby jakieś branie zrobić. O, znowu się udało. Teraz na kamerze. A, taki nieduży. No, widać, coś tam zaczyna dziubać. Taki, o. Jest. Takie branie delikatne. Ale nieduży będzie. Maleństwo. Zobaczcie. I potrafił taką gumę chapnąć. <laughs> Znowu jakiegoś się udało dorwać. Niedużego. Zobaczcie. Już to okonie widać ikry mają sobie. Już takie grube. Ładne branie. Już zupełnie inne branie było teraz. I klupnięcie. Ciekawe, co to wzięło. Okoń. Taki sobie. Ale maleństwo. Dobra, rzucamy jeszcze raz. I znowu trzeba czekać, aż to opadnie. To dość głęboko, gdzieś 4 metry będzie. A to musi do dna dolecieć, a potem to delikatnie przesuwam po dnie. Bez jakichś gwałtownych ruchów. I czekam, się który jeszcze skusi. Ale niestety, powiem wam, ten wiatr daje dzisiaj nieźle w kość. Nieźle trzeba się nagimnastykować, jakieś w ogóle branie zrobić. Jak widzicie, dzisiaj ta pogoda nie rozpieszcza. Dzisiaj łowię sobie na czeburaszkę z taką małą tantą. Haczyk 0,8. No i do tej pory udało się jakiegoś klenika złowić, jakieś małe okonie, ale nic poza tym. Pogoda, widzicie, straszna. Masakra jakaś. Ale dłubię na takie właśnie coś dzisiaj. Próbuję coś złowić.
Jazik. A wam pokażę, co złowiłem. Zobaczcie, jaki jazik elegancki. Na tantę. O. Pod mordkę, ale atakował na pewno. <laughs> O. Druga największa rybka dzisiaj. <laughs> Dobra, wypuścimy go. Rozwinę sobie już teraz podbierak. Taki jazik sobie wziął. A takie coś. Jak widzieliście, fajnie się nagrało. <laughs> Jedno trzecie branie dzisiaj większej ryby i się udało po prostu na kamerze to uchwycić. Cały hol i branie. Super, mam nadzieję, że jeszcze coś weźmie.
Na razie się nic nie dzieje. Tego dłuższego czasu jakieś tam pobicia mam, ale to są wszystko małe ryby. Może jeszcze pod wieczór się coś wydarzy, zobaczymy. Zmienię po prostu z powrotem na tamte i będę dłubał tą tamtą tutaj. Na raczka nie chciały. O. Na taki zestaw miałem dzisiaj najwięcej brań. Udało się na to wyciągnąć takiego lepszego klenia, jednego jazia, jakieś tam okonki, pobicia były różnych ryb innych. Okonie, leszczyk nawet się trafił, jakiś dobrze pamiętam, krąpik też na to wziął. Takie zimowe łowy. A mniej więcej pokażę, co z sobą dzisiaj zabrałem. No takie właśnie łowy. Tutaj mam właśnie te haczyki do czeburaszki. Tu są dwunastki takie małe. Takie już na małe bardzo tanty. Z dużym oczkiem oczywiście. A dzisiaj łowiłem na dwunastkę, a teraz na tą ósemkę sobie łowię. No i cała torba oczywiście przynęt różnych. Takie zimowe łowienie to tam dużo z sobą nie biorę. Przeważnie dużo tantów, raczki, jakieś takie właśnie różne rzeczy. Małe to są przynęty, nieduże przeważnie. Tu mam jedno przygotowane. Tutaj mam drugą. I tu tak samo, tutaj takie mniejsze tanty. Różne kolory. Nawet takie. No i delikatne łowienie. I takich okoni, powiem wam, to dziś można naprawdę nałowić. <laughs> Rozmiary powalające. <laughs> Non stop walą ze środka rzeki. Wszystko, co im się rzuci. No delikatnie. Ale pogoda daje w kość dzisiaj naprawdę. Ciągły opad deszczu, praktycznie wiatr. Chyba z 2 stopnie, 3 będzie nie więcej. A brań też jak na lekarstwo, jak coś bierze, to bardzo małe okonki, coś tam się owieszą. O, znowu pada. Piękna pogoda. Końcówka stycznia.
Coś mi wzięło. <laughs> Jeszcze pod sam koniec, ale walczy. Ciekawe, co to jest. Tu zaczep mi nie weszło. Ale walka, powiem wam, jest. Ciekawe, zaraz się okaże. Pewnie jakiś leszczyk albo krąpik. O! Ale walczy. Kleń, kurczę. Ładny kleń. O, albo nie, kleń. Kleń. <laughs> Nieprzygotowany. A klenika. <laughs> Zobaczcie, taki klenik. Jeszcze się udało trafić. <laughs> Zobaczcie. Taki klenik się trafił jeszcze pod sam koniec. Jeszcze porzucam. Ale takiego trafiłem. O, tamte. Fajny. <laughs> Nawet go nie mierzę. Ale tak delikatnie, patrzcie, za czubek go tylko tak dobił. Dzisiejszego dnia najwięcej efektów miałem na takie gumki. Na ten kolorek złowiłem dwa klenie jazia i jakieś tam okonki też. Najlepiej na to działało. Dzisiaj najbardziej skuteczna ta przynęta była z wszystkich. Nie wiem, mi się wydaje chyba, że ten kolor najlepiej dzisiaj robotę robił, bo na inne łowiłem i jakoś się nic nie działo, a na to najwięcej, więc zmieniłem sobie tutaj zestaw. Wymieniłem haczyk, dałem nowy. No jeszcze trochę porzucam pod wieczór, może jeszcze jakiegoś skuszę klenia. Widzę, okonie dzisiaj nie chcą.
Ale klenie jakieś się trafiły. O dziwo. No taki zestawik. No to moi drodzy, ja już dzisiaj kończę, wędki zwinąłem. Pogoda, zobaczcie, dalej kiepska, deszcz, śnieg, wiatr. No ale udało się coś złowić. Dwa klenie wydłubałem tutaj z tej rzeki, jednego jazia. No i tych okonit małych też sporo, ale bardziej potem się nastawiłem na trochę grubiej. O, jak teraz sypię, żeby coś złowić lepszego. No i udało się te dwa klenie, jednego pod sam wieczór, a dziwo mi uderzył taki dość fajny, już też miałem się powoli zbierać, ale udało się złowić. A z wami oczywiście się żegnam, bo już zobaczcie, co się tutaj dzieje. Udaję się w kierunku samochodu i do następnego zobaczenia nad wodą. Trzymajcie się. Cześć.